Panie Śrubka, chodź pan! Dobra, panie Śrubka, teraz tak, niech pan uważa tak, na jego prawy prosty, lewy prosty, prawy sierpowy, lewy sierpowy. Niech pan walczy w dystansie, niech pan nie idzie na wymianę ciosów, bo jak panu przyfasoli, to kiła mogiła. <clears throat> Dalej, jak się odsłoni, to pan go wali w wątrobę, aż pan gościa zgasi, nie? No i co, niech pan pracuje nogami. Praca nogami jest bardzo ważna. I generalnie jest zasada doskocz, przypieprz, odskocz. Proste, proste.
Ale panie trenerze, ja w ogóle nie rozumiem, co pan do mnie mówi. Z tego, co pan mówi, to ja zrozumiałem tylko odskocz. Bo ja w ogóle nie jestem bokserem, tylko księgowym. Może dlatego.
Tak, <clears throat> ale były u pana w pracy grupowe zwolnienia, tak?
Tak.
Zwolnili pana, tak?
Tak.
No właśnie. I został pan objęty rządowym programem walki z bezrobociem.
Zostałem objęty, dziękuję.
No, co ja panu poradzę, że tylko w boksie są etaty.
Ja się założę, że ja w pierwszej rundzie będę leżał na deskach.
Boks to jak nauka jazdy na rowerze. Jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz, tak?
Na pewno się przewrócę.
No to się pan na pewno nauczy, panie Śrubka. Najważniejsze w boksie to przetrwać pierwsze 3 rundy.
A to jest więcej?
Jest 10.
10 rund to ja bez przeciwnika nie wytrzymam. A jeszcze jak ktoś będzie latał, mnie bił, to ja w ogóle nie wiem.
No, nie ukrywam, że będzie to ciężki kawałek chleba.
Tylko że ja nie wiem, czy ja ten chleb będę miał czym zjeść.
Dlatego praca nogami jeszcze raz przypominam. Ma pan tak, 10 rund, 8 walk w miesiącu, pod koniec miesiąca wypłata. No i raz do roku trzynastka.
No, całe szczęście, premia.
Nie, 13 rund z Murzynem.
A tego pana, czy ja się dzisiaj z nim będę bił, to też zwolnili, tak?
Tak.
A skąd?
Z więzienia. Za co on siedział? Za pobicie chyba.
Nie za kradzież.
Nie. Albo za zabójstwo. Coś takiego. Ksywa skunks. Może się panu obiło o uszy.
Nie, ale się na pewno obije zaraz.
On z kolei został objęty programem resocjalizacji recydywistów.
Super.
Przywracamy ich społeczeństwu przez sport.
Wspaniale. A czy moją rodzinę ktoś obejmie opieką? Po tej walce?
No, jak pan ma fajną żonę, to może ją obejmę ramieniem i... Niech pan <clears throat> walczy w dystansie, niech pan pracuje nogami, będzie wszystko dobrze, panie Śrubka. Jak pan dobrze będzie walczył, to się pan rozkręci. <laughs> Panie Śrubka. Dobra, czyli co? Zapraszam na ring, tak?
No ale pan też będzie stał blisko, tam pomagał.
A ja po co? Po co mam nowy dres, po co się ma zachlapać, tak? Dobra, no to... Fight, fight, fight! No to będzie tęczowy music box.
Tak, to pan, panie Śrubka? A skunks?
Aż kunks leży. <laughs> Wygrałem walkę. <laughs> Tak mu zasunąłem skopa, że aż zemdlał.
Tak, ze skunksem pan? Panie Śrubka, przecież mówiłem panu, że w boksie się nie używa nóg.
Sam pan mówił, żeby pracować nogami.
No tak, ale poza tym nie uderza się poniżej pasa.
Jak ja powyżej pasa nogi nie podniosę. Aż taki elastyczny to ja nie jestem. Dobra, idę sobie, wezmę wypłatę, kupię nowe buty, bo w tych to aż wstyd kogoś kopnąć w papę.
Ale to nie fair, no to nie fair, panie Śrubka, no uderza się w głowę albo w brzuch.
No to jak już leżał, to go kopałem fair.